Cześć, witajcie na kanale Polski Kolekcjoner. Dzisiaj widzicie banknoty. A to dlatego, że je dostałem. A banknoty u mnie się nieczęsto zdarzają. Tym bardziej zagraniczne. I mamy tu banknoty białoruskie z roku 2000. Są to ruble. Ruble białoruskie. Pisane cyrylicą. Może drukowane cyrylicą powinno być bardziej. Jest tu 50 rubli. Jest to bardzo mocno obiegowy egzemplarz. Trochę go już wyprostowałem, w książce sobie leżał, ale jeszcze widzę, że trzeba go będzie wyprostować, bo jest taki. Jest to bardzo obiegowy egzemplarz. Nie wiem, co on przedstawia, jakiś zamek, jakiś fort, czy co to jest. I mam tu jeszcze 100 rubli. Już mniej obiegowy egzemplarz, ale nadal obiegowy. Nie wiem, co on przedstawia, ale tu może być jakieś przedstawienie z mitów albo z jakichś legend. Nie wiem. W każdym razie mają znak wodny. Jest to ciekawy znak wodny. Tu jest. Oj, przepraszam. Zasłoniłem. Tu jest baletnica. Mam nadzieję, że to widać. A na drugim jest ten sam fort albo zamek. Też mam nadzieję, że widać. Teraz się pojawiają u mnie banknoty. W zasadzie to pierwszy raz zagraniczne, nie licząc 100 koron duńskich, ale to dlatego, że monety i banknoty zagraniczne teraz dostaję, bo jestem na wyjeździe, a osoba, u której jestem, bardzo dużo zwiedziła, a wie, że się zajmuję takimi rzeczami, to mi daje.
Dziękuję za oglądanie i cześć.